Hej, cześć, siemano. Wam wszystkim. Tak, przywitanie jak Tivolt oczywiście musi być. I tak, witam was w kolejnym odcinku. Tak, i dzisiaj dobijamy level. Jak widzicie, jestem pierwszy na serwerze bez aima, bez niczego, tak. Będzie... Nie lubię tym celować. O, dziękuję. To było piękne, wiecie. Właśnie dobrze włączyłem nagrywanie w sumie. Patrzcie, takie C. Boom, strzał w głowę. Znowu zabity. W sumie to mógłbym tą ręczną armatą Harry'ego pozabijać. Ale czemu, jak mamy snajperkę? Mam 29 dopiero zabić tą ręczną armatą Harry'ego, a ja muszę zrobić stówę. No nieźle. Taki będzie 5-minutowy odcineczek. No i nie wyświetli nikogo. To bierzemy samochód i jedziemy dalej. No, nieźle, powiem wam, że mi idzie. Trochę mi się nagrywało, ale nic nie szkodzi. Zaraz widzę koniec i tak już. Już jest koniec. Nie ma już nic. Chciałem tylko wam pokazać, jak nabijam level, nie? Bo jestem koksem, nie? Musiałem wam pokazać. Przynajmniej widzieliście. I takie to były takie... To są moje takie normalnie staty, jak nie nagrywam, nic nie mam. Tak, takie tam właśnie mam staty zazwyczaj. Chyba, to znaczy tak, jeszcze zależy gdzie gram, czym gram i jak gram, nie? I jak mi się chce <laughs> grać, no właśnie. To tak jak teraz, no to ładnie mi się wydaje, że się grało. To by było na tyle, jeżeli chcecie więcej takich tam, że nabijam level albo coś takiego, Boże, teraz będzie 16 level, o Boże. I będzie ten punkt umiejętności, fajnie, chociaż coś. No to piszcie w komentarzach, albo polajkujcie, to mi wystarczy, będę wiedział, o co chodzi. Jak tutaj widzicie, mam brąz <clears throat> i dwie gwiazdki, 20 tysięcy. O ja, 69. Nie, nie jestem zobaczony. I tyle tych wyników bitwy. Dobra, to było na tyle. Cześć, siemanko.